Es freut mich, dass wir Sie heute auf der Pressekonferenz zur Einweihung des marcredo Centers in Szczecin begrüßen können. Die Kunden finden hier auf 14.000 Quadratmeter Verkaufsfläche über 400 Parkplätzen. Wir werden in den nächsten 4 bis 6 Jahren etwa 500 Millionen Euro in Handelsimmobilien in Polen investieren.
Dzisiaj niewątpliwie możemy powiedzieć, że jest to sukces. Gratuluję panu Stefanowi za tak ambitny plan i szybką realizację.
Szczecin to jest bardzo dobre miejsce do inwestycji, bardzo rozwojowe. My jako firma sportowa już otwieramy drugi sklep, więc jak widać, jesteśmy zainteresowani.
Jesteśmy już gotowi do otwarcia sklepu. Tak naprawdę w tej chwili pracownicy robią ostatnie szlify i jesteśmy gotowi na przywitanie klientów jutro o godzinie 8.
Drodzy Państwo, otwieramy, przecinamy marcredo Center Szczecin. W powietrze lecą balony, które zwiastują to wydarzenie dla wszystkich mieszkańców, głównie Prawobrzeża, bo ta dzielnica Szczecina zyskała nowe miejsce, gdzie można zrobić naprawdę wspaniałe zakupy.